Hej wszystkim, siemanko widzowie, dzisiaj gramy na moim koncie. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy to jest to. To nie jest to, poczekajcie. Dużo reklam. Dawno nie było odcinku z Farminga 18, więc stwierdziłem. No więc widzowie, znaczy nie skończyłem, miałem sprawdzić. Tu jedziemy Fendtem. Dobra. Miałem zobaczyć mapę sobie. Zobaczyć, gdzie są mapy. No i dobra, słuchajcie widzowie. Co musimy odpalić komp. Dawno nic nie było z Farminga 18. A dzisiaj powracamy do Farminga 18. Dobra, no i teraz idziemy. Po prostu wpuścimy sobie pracownika i tyle.
Widzowie, to jest mój nowy kombajn, który kiedyś sobie kupiłem. No, a więc widzowie. Nie wiem, czy wiecie, a ja nagrywam też z Farminga 2023. Na telefon też, co nie? Chyba pierwszy raz używam tego kombajnu, nie wiem tego sam. Już dawno nie gram w 18, ale spróbujmy. Jedzie szybciej niż każdy inny kombajn. Sprawdźmy w ogóle, jaki to jest kombajn. To nie jest ten najdroższy. Najdroższy jest to są cholerę. To jest do tego najdroższego header i on jest największy, a ten header kosztuje chyba 38 tysięcy. Może nie dałem dużo za ten kombajn, ale ten kombajn jest. Właśnie potrzebujemy przyczepę do zbierania. Kupimy sobie przyczepę zbierającą.
Dobra ludzie, wróciłem po krótkiej przerwie. Już zaczynamy dalej kosić kombajnem. Już jestem w szoku, bo mam 10%. Ten kombajn jest bardzo pojemny. Widzowie, jak chcecie, żebym więcej nagrywał z osiemnastki, piszcie. Bo albo osiemnastka, albo dwudziestka trójka. Jak wejdzie w tym, albo w tym, albo w następnym roku jeszcze Farming 25 na telefon, to możliwe, że będę grał na 25. Zobaczymy. Może zrobię sobie na laptopie. Staszek jedzie. Dobra. Rolnik szuka żony. Dobra. Wymłóci się całe pole, to będzie super. Tu jeszcze taki paseczek tylko zostanie teraz. Patrzcie, jest 45%, 46%. Jak te procenty idą w górę. Musimy zebrać sieczkę też. Jak zbierzemy, to będziemy mogli dopiero puścić kultywator. Mam nadzieję, że dobijemy ten pół 50%. Super. Z jednego pola 50%, dobra. Patrzcie, no. Jakbym zobaczył sobie, czy tam jakieś pole mam jeszcze wyrośnięte.
Niestety jest noc, więc trzeba by było sobie pogrindować. Sprawdźmy, czy można kupić Ursusa. Pamiętam, że kiedyś można chyba było. Dobra ludzie, przerwa. Dobra, niestety widzę, że padem się nie da. Bije się tylko i już lecimy. Mamy dwie prasy. Oj, zagrabiarka jeszcze będzie. Znaczy nie zagrabiarka, tylko będzie jeszcze trzeba. Widzowie, idziemy to odłożyć. Nie wiem po co widzę, że dwa fendy kupiłem, ale dwa fendy to zawsze nie jeden, co nie? Dużo, dużo paliwa, duża pojemność, zajebisty silnik, który może jechać aż do 50. Czego chcieć więcej? Patrzcie, tu mam następnego, tu mam następnego. Nie, to nie jest fendt, to jest ten. To jest inny ciągnik, dobra. Jedziemy. Potrzebne mi jest tak zwana maszyna do... Ogólnie mam tu wideo, zarobię się.
W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy tak naprawdę prawie dwie rzeczy. Jeszcze musimy... To sobie weźmiemy już inny ciągnik, co nie? Jedziemy sobie szybko do sklepu. On jedzie tylko, niestety tylko 40, ale to jest jednak ciągnik słabszy niż Fendt. Fendt ma lepszy silnik, Fendt ma lepsze wszystko. Może bez tego wszystkiego by się... Zawsze pamiętajcie do góry, jak jeździcie w prawdziwym życiu, co nie? Widzowie, nie trzeba zarabiać dużo. Mamy maszynę. Widzowie, patrzcie, przy takim obciążeniu nawet 37 jedzie. Więc nawet spoko ciągnik. Później zobaczymy przy włączonej. Sorry widzowie, musiałem odpisać na grupie. Widzowie, patrzcie, nie dość, że jeszcze ten, to zostaje nam siano i zbieramy siano. Patrzcie widzowie, jakie to jest fajne. Dobra. Idziemy pod trawę. O, jest tu pole.
Dajcie znać w komentarzu, co wolicie, bele, czy te takie inne. Zobaczymy, kto jest więcej za belami, a kto jest więcej za tymi. Więc sobie patrzcie, jak to szybko. To jeżeli chcecie, żebym dzisiaj kupił pola, to muszę później sobie zdobyć kasy, więc tutaj kupimy, zobaczmy sobie. A to później. Widzowie nie widzą, nie wiedzą, o co chodzi. Dziękuję. Trzeba powoli, spokojnie. New Holland, a nie. Niestety innych pras nie mają. New Hollanda musimy kupić. No to idziemy. Widzowie, tutaj mamy albo dobra, albo taką, ale zrobimy sobie. Weźmiemy sobie pierw taką, bo to jest droższa. Ale wiecie co? Sobie sprzedamy ją. Po co nam prasa?
Michał, zdejmij mi pakowarkę próżniową. Będę pakować tu kotlety. Latarń Bluetootha, ostatni, to na pusto.
Tak, słucham. Halo, dzień dobry, panie Tomku. Wie pan co, tak naprawdę to po pierwsze już żonie zaczął się urlop, nawet nie jedziemy, no bo ja nie jestem w stanie wsiąść za kierownicę jeszcze. No, po prostu wie pan co, jak leżę, jest okej, nie? Jak wziąłem się, po prostu próbowałem tak wsiąść w samochód, przejechać kawałek nawet do sklepu, nie? To zaraz zawroty i głowa mnie boli. Byłem u lekarza, nie? I powiedziała mi, że przez jakiś czas do nawet 2 tygodni mogę mieć. Bo ona stwierdziła, że to może być wstrząśnienie mózgu, nie? Także no na razie przerwa i ja panu powiem tak, no niestety żona później ma ten urlop, nie? Więc ja dopiero, my wracamy około koniec miesiąca, nie? Też, no chcę, tam dzieciaków wywiozłem i tak dalej, cieszyłem się, że wie pan, chociaż dzieciaki mają tą, dobrze, że dzieciaki chociaż mają, wie pan, tą wakacje. No wie pan, ja też nie przewidziałem tego, bo tak to cały tamten tydzień to już bym miał wszystko już załatwione, nie? Bo to... No ja wracam gdzieś w granicach 20 chyba 8, jak dobrze tam pamiętam, bo tam 29 mamy do Konstancina wywiezienie już dziecka na rehabilitację. I praktycznie już w tym terminie jestem tutaj, nie? Także... Nie no i w pierwszej kolejności, nie no, w pierwszej kolejności od razu przyjeżdżam do państwa, nie? Także dziękuję bardzo. No mówię, no ja na razie czekam, aż będę mógł sam, wie pan, w ogóle funkcjonować. Bo w domu siedzę i nic nie robię praktycznie. Leżę. Dobrze. Nie no spoko, nie no spoko, nie no panie Tomaszu, rozliczymy się tam później za wszystko. Wrócę, będę spłukany, to też mi się coś przyda, no. <laughs> Tak, dziękuję bardzo, tak, super. Dobra, dziękuję bardzo, no do widzenia.
To jest teraz to wyciszyć.
Tak, muszę to zapakować, bo to... Synek, przygotuj nam jakieś picia, bo zaraz idziemy. Rozumiesz? Pani Majesz? Dobra, okulary muszę wziąć. Kartka, długopis, nożyczki. To są trzy rzeczy, które zawsze mi są potrzebne.
Wiesz, co jeszcze dobre by było? Bo nie wiem, tam mamy chyba z jedną tylko tą wodę oligoceńską. Jak masz chwilę, to może jakbyś poleciał. Ja samochodem teraz tym małym nie chcę jeździć. No bo jak wyjadę, to zaraz mi się ktoś pierdoli i wiesz, o co chodzi. O, nie chce ci się? Co? No, fajnie tą wodę pić, synek, rozumiesz, lepszą, no. Tak czy nie? Poczekaj, ile tu mamy w ogóle? Wody tej oligoceńskiej. Mi się wydaje, że jedna. I tu trochę.
Jedna i tam trochę.
No to na dziś może starczy. Chociaż wolałbym, żeby herbaty i takie rzeczy, a mama na jutro będzie chciała do gotowania obiadów, to i tak będziemy musieli podjechać, nie? A transit na razie zostaje tam.
No. Ja tylko znajdę sobie te butelki, bo tam jeszcze gdzieś mam.
Transit na razie zostaje w tym. Na dzikówce.